Cześć, jestem Pawcio, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii FIFA dziewiętnaście Budowanie składu wyzwania. W dzisiejszym odcinku zrobimy następujące wyzwania. Gwarancja tots La Liga i po jednym rozbudowa La Liga Santander i La Liga Santander osiemdziesiąt jeden plus oraz ważne mecze. Poza tym otworzymy paczki za Squad Battles oraz Division Rivals. Przejdźmy do wyzwania Gwarancja tots La Liga. Udało się zrobić wyzwanie Gwarancja tots La Liga. Wymagania to co najmniej jeden piłkarz z drużyny sezonu, ogólna ocena osiemdziesiąt pięć, zgranie osiemdziesiąt i oczywiście liczba piłkarzy w składzie jedenaście. Tutaj macie totsy z La Ligi, które można trafić, a ja do tego wyzwania musiałem kupić Arjena Robbena, Corentina Tolisso i Daniego Carvajala. Ja tutaj użyłem trzy totsy, ponieważ mają dużą ocenę ogólną, a i tak są niewymienni. Oczywiście wyzwania robiłem na podstawie mojego składu, więc tym się nie sugerujcie. Mam nadzieję, że trafimy jakiegoś grywalnego totsa. Oczywiście zgłaszamy skład. Przejdźmy do wyzwania Rozbudowa La Liga Santander. Udało się zrobić wyzwanie Rozbudowa La Liga Santander. Piłkarze złoci, zgranie minimum czterdzieści, nagroda to trzech piłkarzy La Liga. Oczywiście zgłaszamy skład. Przed nami wyzwanie La Liga Santander osiemdziesiąt jeden plus. I mamy wyzwanie La Liga Santander osiemdziesiąt jeden plus, wymagania jedenastu rzadkich złotych zawodników z La Ligi Santander, czyli z Ligi Hiszpańskiej, zgranie minimum siedemdziesiąt, a nagroda to dwóch piłkarzy z La Liga osiemdziesiąt jeden plus, oczywiście nie wymieni, zgłaszamy skład. Wyzwanie ważne mecze, zobaczmy, jakie są spotkania. Dwa spotkania reprezentacyjne, Holandia, Anglia oraz Grecja, Włochy i spotkania klubowe Philadelphia z Nowym Jorkiem i Wuhan z Henanem. Zacznijmy od wyzwania Holandia-Anglia. Mecz Holandia-Anglia, tak się prezentuje skład, nagroda to duża złota paczka premium, oczywiście zgłoś. Philadelphia, Nowy Jork, tak się prezentuje skład, nagroda to złota paczka premium, zgłoś. Mecz Ligi Chińskiej, czyli Wuhan-Henan, tak się prezentuje skład, nagroda to mała paczka piłkarzy Elektrum, zgłoś. I ostatnie spotkanie z ważnych meczy, Grecja-Włochy, oto skład, nagroda to złota paczka zawodników premium, zgłaszamy skład i oczywiście ukończyliśmy grupę, więc dostaniemy też paczkę za ukończenie wyzwania ważne mecze, czyli paczkę piłkarzy Prime. Wreszcie pojawiły się swapy z czerwca, czyli zawodnicy wymiana FUT, których można przepalić na różnorakie nagrody. Na przykład za jedną kartę można dostać dużą złotą paczkę premium, paczkę piłkarzy Elektrum. Marquinhos jest za trzy, ale to nie jest zawodnik, który będzie mi potrzebny do składu. Mega paczka rzadkich kart. Gwarancja tots Liga N O S, Luka Modric, on może mi się przydać do składu za Casemiro, muszę nad tym pomyśleć, za sześć kart wymiana FUT. Dawid Alaba nie będzie mi przydatny, gwarancja tots Bundesliga. Aleksandro wygląda bardzo ciekawie, ale aż dwanaście kart, Leroy Sané za czternaście kart, ale niesamowite statystyki i paczka średniej wersji ikony. Przy wejściu do trybu Ultimate Team dostaliśmy jedną kartę wymiany FUT, Kenny Rocha Santos, prawy pomocnik Saint-Étienne i widzimy wymiana FUT oferta dziewięć. I pojawiło się wyzwanie od drugiego piłkarza wymiana FUT, jest to Todibo, środkowy pomocnik defensywny Francuz z klubu F C Barcelona, ogólny overall również sześćdziesiąt. I zobaczmy, jakie ma wymagania. Zacznijmy od początku. Jeden piłkarz z Francji, piłkarze z tej samej ligi max cztery, jedenastu rzadkich złotych zawodników, zgranie osiemdziesiąt pięć i liczba piłkarzy w składzie oczywiście jedenaście. Udało się zrobić piłkarza wymiana FUT Todibo, oczywiście zgłaszamy skład. I zobaczmy, jak zaraz piłkarz Barcelony wyjdzie za karty.
Jest oczywiście walkout, piłkarz wymiana FUT oferta dziewięć. Zobaczmy, Francja, środkowy pomocnik defensywny, klub F C Barcelona i jest overall sześćdziesiąt, Todibo wychodzi za karty. Mamy drugiego piłkarza wymiana FUT z oferty dziewiątej w naszym składzie, oczywiście wyślijmy go do klubu. Są nagrody za Division Rivals, więc odbierzmy je. Zobaczymy, na jakiej randze skończyłem. Niestety do Silvera spadłem, Silver cztery, a grałem, żeby utrzymać tego golda, no niestety. Ogólnie mamy trzynaście paczek, możecie zobaczyć jakie. Na koniec piłkarz Tots La Liga, ale najpierw przejdźmy do paczek za pięć tysięcy, zobaczmy, czy będzie walkout. Niestety nie ma walkoutu z tej paczki, raczej mała szansa jest na jakiś walkout. Wyślijmy oczywiście ich do klubu. Druga paczka za pięć tysięcy. Rozkręcamy się powoli. Zobaczmy, czy będzie walkout. Niestety nie, więc oczywiście pomijam. No i zobaczmy, kto w tej paczce będzie. Diawara, najlepszym zawodnikiem i tysiąc monet. Dobry i taki bonusik do konta. I teraz paczka za siedem i pół tysiąca, trzech piłkarzy rzadkich, więc zobaczmy, czy będzie jakiś walkout. Niestety nie. Na razie bez banerów nawet. Zobaczmy, Guidetti najlepszym zawodnikiem. Paluszki robimy tak, S T Mestalla i stroje Bragi na szybką sprzedaż. I teraz już przechodzimy do paczek. Duża złota paczka premium, czyli to jest bodajże paczka za ile? Za piętnaście tysięcy czy nie? Mylą mi się ceny tych paczek, ale zobaczmy, że nie ma tutaj nawet banerów. Jest to Cook, środkowy pomocnik z klubu Burnley. No i to nie jest dobra paczka, bo najlepszy overall to siedemdziesiąt dziewięć, ale może w drugiej będzie coś lepszego. Czy będzie walkout? Przydałoby się, ale nie ma walkoutu. Może co najmniej banery będą, bo w takich paczkach no większa szansa jest na baner niż w tej za pięć tysięcy, ale widzimy, że Guardado, czyli overall osiemdziesiąt dwa, tutaj go sprzedajmy na szybkiej sprzedaży. I teraz ostatnia paczka za piętnaście tysięcy bodajże, duża złota paczka premium. Zobaczmy, czy będą co najmniej pierwsze banery w tym odcinku. Niestety nie. Oczywiście to przewijamy, zobaczmy, kto był najlepszym zawodnikiem w tej paczce. Babel i tysiąc monet. Jednak jeszcze jest duża złota paczka premium. Zobaczmy, co w niej będzie. Czy będzie walkout? Niestety nie. Nie ma walkoutu. Czy będą pierwsze banery w ogóle? Czy niestety jeszcze nie? Rafael osiemdziesiąt jeden. Ale teraz mamy paczkę złota paczka zawodników premium. dwanaście złotych zawodników, trzech rzadkich. Zobaczmy, czy coś będzie w niej ciekawego. Niestety nie ma walkoutu, więc przewijamy i zobaczmy, kto w niej będzie. Boudebouz, ale dużo naprawdę zawodników, to mi się podoba. Był tam oczywiście Prijović, czyli był zawodnik Legii Warszawa i teraz złota paczka piłkarzy Prime, dwanaście złotych zawodników, ale tym razem aż sześć rzadkich, więc spora szansa na banery.
No ale niestety nie na walkout. I czy będą te banery, czy nie? I są banery, pierwsze banery w tym odcinku. Włoch, bramkarz z A C Milanu, jest to oczywiście Gianluigi Donnarumma, czyli podstawowy bramkarz klubu A C Milan. Niestety tylko jeden zawodnik oceniony na osiemdziesiąt trzy, potem Aleksander Pato, overall osiemdziesiąt, ale zaczynają się paczki najlepsze, cztery do końca, mała paczka piłkarzy Elektrum. Zawiera sześciu zawodników, w tym jednego rzadkiego, trzech złotych i trzech srebrnych. Liczę na srebrnego, który będzie coś warty, no ale może też złoty będzie coś warty, ale niestety e, nie ma walkoutu, ale znowu są banery, co najmniej coś, ale jest to Hiszpan, środkowy pomocnik z Villarrealu, będzie to Manu Trigueros, ale zobaczmy teraz na ceny reszty zawodników. Dwóch zawodników srebrnych coś byli warci, tam jakieś sześćset monet. Przed nami trzy paczki z piłkarzami La Liga, tutaj mamy trzech złotych i jednego rzadkiego, więc to nie jest dobra paczka. To jest nawet słabsza od tej za pięć tysięcy, niestety nie ma walkoutu, no ale na razie niech tak będzie. Boateng z Barcelony, dwóch z Barcelony, bo tam był jeszcze Cillessen i teraz dwóch piłkarzy La Liga osiemdziesiąt jeden plus, więc szansa na banery jest naprawdę bardzo duża i na walkout niestety nie aż tak duża, nawet nie ma banerów, więc albo osiemdziesiąt jeden, albo osiemdziesiąt dwa. Zobaczmy, jaki zawodnik, Gabriel Paulista osiemdziesiąt dwa i Murillo osiemdziesiąt jeden. No i teraz paczka, wisienka na torcie, można powiedzieć, piłkarz tots La Liga. Naprawdę są bardzo dobre totsy, Messi, Griezmann. No ale zobaczmy, kogo my trafimy, byle nie był to bramkarz. Zobaczmy, Niemiec, bramkarz to jest Marc-André Ter Stegen z F C Barcelony, overall dziewięćdziesiąt trzy, no ale jest to bramkarz, więc no tak średnio, bo w podstawowym składzie mam e, tego Lafonta, młodą gwiazdę, ale przetestuję sobie w składzie Ter Stegena. To by było na tyle z tego odcinka S B C, mam nadzieję, że się podobało, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, wyczekujcie kolejnych, no i cześć!